Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Czarne koty u mnie wiszą na ścianie. Drogie panie, rozpoczynam swe kazanie, to gadanie, rymowanie, ryjebanie, to pisanie, to zranienie. Słuchaj, Ewa. Wiem, że jesteś do zdobycia, do ukrycia nie masz nic. Możesz być albo śnić, ja i tak się zbliżę. Tam, gdzie kotek sobie liże, schizę trzymam na krawędzi, to nie więzi, tylko nęci. Więc już zerwany, ty kochanie, moja pani, proszę częstuj się gwoździami, a gdy tylko to się stanie, znajdziesz miejsce na mej ścianie. Okej, Suchion.
Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Yo, jesteś chętna, z tego będzie niezły hentaj. Zapamiętaj, kusi koci mięta. Rozpoczęta już gra wstępna w koci koci łapki, łap spadające gwiazdki.
Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
A teraz wszyscy razem śpiewamy refren. Uwaga. I...
Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Głośniej!
Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Mleko płynie rzeką, galaktyką po tym niebie. Ciebie pragnę wziąć na spacer nocą, raczej nie inaczej. Pod gwiazdami bądźmy sami. Paznokciami mnie podrapiesz, tego pragniesz? Ja się bawię, ciebie wabię, najpierw kuszę, potem duszę, nawet duszę twą poruszę. Mleka pragniesz, łakniesz, chcesz, to masz go i bierz. O tym marzysz? Zaraz droga mleczna spłynie po twojej twarzy.
Kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Kotek pije mleko.
Kotek pije mleko. Kotek pije mleko.
Kotek pije mleko.